Co robi Agatka?
Śpiewaj Panu
Agatka, co robisz?
Maluję.
A co malujesz?
A to
Co?
maluję.
Misiu!
A popatrz na tatę. Wyślij buziaka tacie. Ale chyba strasznie dużo tego dajesz na to jedno ciastko. Starczy, weź drugi. No, co?
Łukasz, patrz.
Czekaj. Dobra, Agatka coś tu tworzy. Taka ładna myszka Miki.
No, tylko weź ją teraz przenieś. Ta też ładna wyszła. Trochę za mocno ścisnęłam ją. Ucho jej odpada, ale może się da skleić. Bo to się robi tak. Wciska się myszkę. Tak o. Teraz się wciska to tu. Tylko trzeba delikatniej niż przedtem. O, i wychodzi śliczna myszka.
Pokaż.
Jeszcze jedną.